Na pierwszej stronie wiadomość o broni atomowej. Broni, która udaremnia z góry wszelką możliwość obrony i ochrony. Słowem wyrok śmierci na całą ludzkość. Dalej konflikt bliskowschodni, dalej Indochiny, Chile, i tak dalej, i tak dalej. A tymi samymi czcionkami pisze gazeta o rozwodzie pary gwiazdowej. Właśnie to między innymi oczywiście sprawia, że czytelnik nie przywiązuje większej wagi do jednej wiadomości niż do drugiej. Przemoc i krew na pierwszej stronie, plotki i błahostki na drugiej. Przemoc i hipokryzja, polityka zagraniczna. Prawdziwie osobliwością naszej epoki i dowodem jej postępu jest to, że obecnie chyba pierwszy raz w dziejach ludzkości mamy środki techniczne, aby uratować ją od głodu, od nędznej wegetacji, od niskiego standardu życia. Mamy, mamy, kochani, środki techniczne, ale ani sumienia, ani jednomyślności, by tego pragnąć. Czy ta dziewczyna, czy ta dziewczyna tego nie rozumiała? Może właśnie dlatego została ukarana.
Już trzeci sezon publiczność szczecińska ma okazję podziwiać talent wybitnej aktorki znanej z wielu ról filmowych, z ról teatru, polskiej telewizji, pani Krystyny Feldman.
Ten trzeci sezon, który się teraz zaczął, no, zaczął się dla mnie jakoś no, bardzo przyjemnie, no bo uznanie publiczności, to wyróżnienie w tym plebiscycie jakoś, no nie powiem, że mnie zmobilizowało, bo <laughs> aktor jest zawsze zmobilizowany, ale dało mi pełnię satysfakcji, no bo aktor gra jednak dla publiczności, no. Sympatia publiczności, uznanie publiczności jest dla aktora bardzo ważną rzeczą. Jak ja bym scharakteryzowała ten swój